Bezpłatne zajęcia nauki pływania to projekt, który Orlen wspólnie z Płockim WOPR-em kontynuuje z ubiegłych lat. Z zajęć będą mogli skorzystać mieszkańcy Płocka już w styczniu 2025 roku. Dokładnie 100 miejsc czeka na chętnych wodnych przygód. Zapisy na bezpłatne lekcje pływania już wystartowały. Lekcje potrwają przez okres 6 miesięcy na płockim basenie Podolanka.
Współpraca z naszym partnerem, czyli z firmą Orlen, zaowocowała po raz kolejny możliwością zaproszenia mieszkańców miasta Płocka na naukę pływania. Z naszej perspektywy, poza oczywistą rzeczą, czyli umiejętnościami pływania, które będziemy starali się przekazać beneficjentom projektu, to jest również realizacja naszych postulatów statutowych, czyli no, zmniejszenia ilości sytuacji niebezpiecznych nad wodą no, do tego stopnia, żeby beneficjenci tego projektu nie zasilili kiedykolwiek grona osób, które miały jakiekolwiek problemy nad wodą.
W ramach realizowanego przedsięwzięcia osoby nieumiejące pływać lub pływające słabo będą zdobywać umiejętności pod okiem wykwalifikowanych instruktorów Płockiego Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego. Dodatkowo podczas zajęć na basenie organizatorzy planują naukę podstawowych zasad ratownictwa i samoratownictwa oraz nurkowania.
Zaprosimy beneficjentów projektu na tak zwany Dzień Pełen Wrażeń z Płockim WOPR-em, gdzie zaprezentujemy sprzęt, którym dysponujemy, ale również zorganizujemy i zaprosimy oczywiście kursantów do wzięcia udziału w szkoleniu z zakresu pierwszej pomocy, także żeby byli przygotowani na nadchodzące wówczas wakacje w taki pewien sposób. Szkolenie będzie trwało, czy kurs nauki pływania będzie trwał od stycznia do czerwca. Skupimy się głównie na stylu klasycznym i tak zwanym dowolnym stylu, znaczy bardziej pewnie będzie mowa o kraulu. Oczywiście pewne elementy również delfina stylu grzbietowego również absolutnie będziemy przemycali.
W projekcie przewidziano możliwość nieodpłatnej nauki pływania dla 40 uczniów płockich szkół podstawowych oraz 60 osób powyżej 40 roku życia. Zajęcia nauki pływania odbywać się będą raz w tygodniu w godzinach popołudniowych. Umiejętności pływania oraz udzielania pierwszej pomocy w dotychczasowych 7 edycjach lekcji pływania opanowało łącznie ponad 700 osób, w tym około 400 uczniów i 300 osób dorosłych.